Top 0.
Cześć, cześć, ja jestem Wąsu i witam Was w serii rozgrywek z analizą i pytaniami. Będę rozgrywać mecze z członkami tawerny na rankedach i poza nimi, a po walce przeanalizuję swoje błędy i zagrania, a także zastanowię się, czy mogłem zrobić coś lepiej. Po walce zapraszam na sekcję omówienia walki, gdzie oprócz rozkminiania taktyk będę zadawał Wam pytania i liczę na odpowiedzi w komentarzach. Na koniec sezonu sprawdzę, jak daleko udało mi się zajść, jaki wynik osiągnąłem i czego się nauczyłem. A teraz zaczynajmy. No i lecimy. Tutaj trafiło mi się bardzo dużo fajnego mroku, spowolnienie, rozkład, dezo, wampiryzm, no i szał. No to zdecydowałem, że pójdziemy właśnie w ten mroczek. Na start zaczynałem z obroną, więc ją oczywiście zostawiłem i machiny z namiotem, bo chciałem to wypróbować. Ścieżki wam się pokazują, na niebieskiej była ciekawa laska, na fioletowej była tarczka i turban, na czerwonej był łuk i zbrojka, ale ja zdecydowałem się na żółtą, bo najwięcej dawała mi statów kasterowych i liczyłem jeszcze na rzeczy z złodzieja artefaktów. O dziwo z logistyki całkiem ciekawe przedmioty tutaj padły, dopakowujące statystyki spell power, obrona i atak. Może w innym przypadku nawet bym się zdecydował, żeby dopakować staty. No i lecimy z rozwojem, magia mroku, oświecenie, machiny wojenne z namiotem, żeby go wyprowadzić, chociaż nie levelowałem tego. Chciałem zobaczyć, jakie value będzie z tego. No i dodatkowo rozwinąłem defa, żeby ustać Akademia potrzebuje defa, to wiem. U złodzieja kupiłem naszyjnik lewa i kupiłem smoczą tarczę, bo dawała mi +1 all stata, no i defik zawsze w cenie. Na szybko jak sobie liczyłem na arenie, no to więcej wyciągałem właśnie od złodzieja niż z przedmiotów w zamku, bo miałem tak naprawdę wybór, albo mogłem wydać na złodzieja, albo na rzeczy z zamku. A tyle hajsu zaoszczędziłem. Pokażmy bohatera, staty, itemy. Oczywiście set smoka. No i co ja tu mam? Zostawiłem to, żeby to wypróbować w ogóle. Okej, zaraz zobaczymy, czy to było worth. I czy będzie wjeżdżać od razu? Ja, Ginexa. Ale dobrze się przestawiłem. Nie ma balisty. Ty, mogę zrobić zabawną rzecz. Bo Seraf tu chce wlecieć, a ja go zablokuję. Dżiny to i tak zawsze pierwsze padają. Jeszcze żyją. Jeszcze żyją. Dobra.
On strzeli. Pyknijmy tak. Przesuniemy się tutaj. I co, tepek wchodzi? Tego na Tytana nie rzucałem, tego ataku. Bo się spodziewałem, że on będzie teleportowany. No właśnie, tu. Dokładnie. Zakręćmy. Pyrgnijmy. I to wrzucamy na start. Dobra. Weź, ulecz go. Okej. Ale tu tłucze. Jeszcze z lakiem słyszałem. Kusza co zostaje? Wejścik. Dobra, tak myślałem. Zwejtuj. Co konio zrobi? Co konio zrobi? Ginexa, okej. O, Ginex jeden został, co będzie problemem dla niego. Bo on może ściągnąć komuś kontrę. Chyba że... Nie no, Heroeskiem by dobijał? Raczej nie. Raczej nie. Dobra. Raśkrzasa.
I teraz co by tutaj myślimy? Slowa myślałem, żeby go skontrować z tą inicjatywą. On ma ile na Irince? Gdzie ona jest w ogóle? Daleko, nawet jej nie widzę. E? A, dlatego. 8 many. 8 many. Tu Dżinem... Nie działało. Tu Dżinem nic nie zrobię. Ty zdefuj. Może go zostawić. I zastawić. O matko, jak to tłucze. Uff. Tylko tyle. 509. Dobra, i gdzie spada gryf? Na maga. Zdefuj. Zdefuj, zdefuj.
Ulecz mi Tyteksa. Może on to jeszcze wystoi. Teraz trzech, okej. Wampira mi dajcie. Co zrobi gryfem? Leć. Podnieś namiot. <clears throat> Dobra, i on się, bo on nie wie, że ja mam rozkład. Więc będę próbował to wykorzystać. Drugi raz. No, żyje. Okej. Dobra, ty tu defuj. Ty daj prawkę na nich. Kurde, Seraf ma swoje, ten jak mi wywali. A ten ma oczyszczenie. Będę musiał uciekać przed nim. Aha. Weźcie mi. Nie mam. Kręć. No i dupa. Bo on tu wjeżdża tym kapłanem. Ja nic nie zrobię.
Ach, i mi wampira ściąga. Prawdopodobnie. Albo Defix. Mogłem się tu przesunąć tymi. A nie. Co ściągnął Rakszy? Ty nic, on w mele ściąga tylko, nie? Dobra. Grupowy rozkład. Pykamy. Teraz ty się przesuń tutaj, żeby kapłana nie wpuścić. Dobra. No i ciekawie się dzieje. Dobra, bijesz mnie. 16. Nie, ty teksów. Okej, bij to. Raksze, Raksze. <sighs> Ale Mahir jest przed... Dobra, jeszcze żyje, jeszcze żyje.
Szał. I wyniszczające weszły. Let's go. Let's go. No, Serafa to trzeba cisnąć szybciej. O, fuck. O. Czy ja mam coś tu jeszcze na GG. No i po walce. Zastanawiałem się podczas rozwijania, czy brać tą grupową wytrzymkę z obrony, bo bałem się, że mam za dużo zaklęć do rzucania. No i nie wiem, jestem troszkę podzielony, rozdarty co do tego, bo rzeczywiście miałem problem, musiałem z tego zacząć zamiast rzucić jakieś zaklęcia mroku, ale z drugiej strony zwiększyło mi to defa, no i mogłem ustać, tak? Miałem więcej szans na rzucenie pozostałych zaklęć. Ciekawe, jakby mi poszło bez tej wytrzymki. Namiot to dziwo coś tam robił, utrzymywał mi tytany przy życiu, ale no troszkę za mało. Może jakbym miał jeszcze pochłonięcie artefaktu, bym tak podnosił jednostki, to by się udało więcej ugrać. Na uwadze mam jeszcze to, że Mahir jest specjalistą w namiocie, więc u innych bohaterów nie będzie to działać aż tak dobrze. O, w walce popełniłem taki błąd, że za szybko zrzuciłem spowolnienie. Przeciwnik miał jeszcze manę na jednego grupowego haste i to po prostu skontrował i ja miałem turę w plecy, a mogłem zamiast tego rzucić coś ciekawszego, na przykład szał albo dezo, którego nie użyłem w walce w ogóle. No, Raksha z wampiryzmem ustał długo, no ale nie był sobie w stanie poradzić z natarciem Havenu i jeszcze dowaliła go boska zemsta Serafa. Powinienem tego Serafa stargetować w pierwszej kolejności. No Rak zostało za mało po tej boskiej i nie były w stanie się wyleczyć ze swoich obrażeń. Na początku gargulcem zasłaniałem czempiona, żeby nie mógł odjechać, no a potem postanowiłem zablokować kapłana, żeby nie podszedł tutaj w mele do Rakszy. Próbowałem jeszcze zastawić Tytana tak, żeby chociaż strzelił, no ale skończyło się na tym, że rzucił burzę na kuszników i po prostu stał, tak, i trzymał mi linię. Był workiem na HP. No i co, nie udało mi się właśnie z tymi serafami poradzić i z pikującymi gryfami i GG. No inne oddziały obiłem dosyć mocno, ale to nie wystarczało.
Pytanie brzmi, co wnosi ta nowa strefa artefaktowa, bo tego zupełnie nie wiem. Jak dla mnie troszkę kosmetyczna zmiana i tyle. No fajnie to wygląda, ale może jest jakaś mechanika, która się z tym wiąże, a której nie wiem. Dajcie znać. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającymi. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.